Już mamy z tej strony Lipek13. Dzisiaj mamy takie coś do otworzenia i taką puszkę. Takie coś i taką puszkę. Ja jeszcze raz pokazuję. Może być dzisiaj fajny opening. Bo tutaj są takie właśnie zingsy. Takie, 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 takie. Dziwnie się pokazuje przed kamerą, ale tak, tak i tak. To są takie sportowe. A to są takie kaktusowe. Jeszcze tutaj mamy takie coś. Drogo to kosztowało. Ale no cóż. Znowu mamy jakiś taki katar. Zaczynamy od tego. Może od tego. Zrobimy wyliczankę. Dobra, widzowie? Taka wyliczanka. Ene, due, like, fake, turbo, bomba, osm, smakę, deus, deus, kosmodeus i morele, bugs. Tum! To otwieram. Bajo. To. I widzimy się, jak to będę miał już. Nie. Otwieram to tak. Już to chyba otwierałam. Nie wiem. Czy wziąłem te nowe, czy te stare? Nie! Nie najpierw samochody, najpierw Zings. Mamy Zingsy. Mamy autka i to jest do rozpięcia tutaj. Takie niteczki, więc widzimy się, jak tu wszystko już będę miał gotowe. A najlepsze! Piąteczka! Widzowie! Już mamy to! Właśnie to odczepiłem i w ogóle już to wziąłem i się okazało, że to było te nowe. Więc good. Takim jednym słowem good. <laughs> Mamy tutaj jetpack. Tak, to mogę wam pokazać. Jetpack. Samochodzik. Taki pewnie dla tych małych zingsów, tak? Orientujcie się, widzowie. <laughs> To strzela takim czymś. Mamy jeszcze tu. Orientujcie się drugi raz. <laughs> To jest kozackie. A to strzelało tym samym. Teraz to w magazynku ładujemy. Dobra. Źle to poleciało. Ja chcę, żeby w was to kurde poleciało. O kurde, widzowie. I pum. Poszło, ale za dobrze. Do magazynku. Do magazynku. I pum.
O kurde, statyw mi za chwilę przełożyłem. Dobra, jest gites. Powinno być gites i teraz jest najlepsze. Mamy taki samochód. <laughs> Czekajcie, pewnie ten samochód jest dla tego kaktusa. Op, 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 op. Dla tego kaktuska. I zobaczmy, czy się w tym mieści. Widzowie, widzowie, to serio. To jest trochę dziwne. Jest jakoś jeździ. I teraz wam pokażę, jak jeździ. O, mamy tutaj to. Oczywiście mojej twarzy nie widać, bo ja tu musiałem poniżyć tą kamerkę. O, dobra. Patrzcie. To się kręci, widzowie. What? Tak, zapomniałem się przebrać. Widzowie, zapomniałem się przebrać. Widzimy się, jak już będę przybrany. Widzowie, jestem przybrany. Patrzcie. Mam takie fajne spodenki. Fajną koszulkę, według mnie oczywiście. Ocencie to. I jeszcze mam skarpetki z pana Kraba. Dzień dobry. Ściągnę skarpety i wam pokażę. <laughs> Pan Krab. Dzień dobry. Moja pasja to money. Oj. Money. Money. Poleciało. Poleciało 7 dolarów. Więc zakładamy na nóżkę. Dzień dobry. R, R, R. Fajne to jest. Jeszcze raz wam obniżę tą kamerę. No jeszcze trochę. R, R, R. Dobra, i patrzcie. Oj. Rusza się ten kaktus. No to jest na serio warte tą cenę. Na razie. No jakby to było tylko same, to tej ceny nie było warte. Jeśli chcecie poznać cenę, oglądajcie oczywiście do końca, bo kto wie. Teraz jest takie coś. Hot! Dobra, widzowie. Kogo by tu dać? Ja bym tu dał tego na serio kaktusa. Dobra, ja bym tu dał na serio tego kaktusa.
Dał na serio tego kaktusa tutaj do jetpacka. Nie wiem, czy to się mi opłaci, ale spróbuj. Jest. <laughs> Czekaj. Nie, na serio to jest. Widzowie. Au! Ja się uderzyłem o klocek Lego z Chin. Tak. Tak, dobrze słyszeliście, z Chin. Bo ja byłem w Chinach. Tak, Lego bez jednej ręki. Fajnie, fajnie. Którą wolicie do róży? Tą do róży, czy tą do róży? Ja bym wolał tą. Ale zróbmy wyliczankę. N, 2, Elisa, Fake, Turbo, Bomba, Osy, Złagę, Deus, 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 Merele, Bax. Tak. Ewidentnie. Ta. Nie wiem. Trudno, ta. Wyciskamy. I wyciskamy jakiegoś kwiata. O, patrzcie. Cześć, jestem kwiat. Nie. Co? Jakaś była awaria. I trochę tutaj coś mi w głowę zamieszało. Jak mówiłem, do tego autka wsadzamy różę. A do tego wsadzamy tego kwiatka. Jak mówiłem, dzień dobry. Muszę to, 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 muszę to. Słyszę na drugą. Kurwa, dziwnie. Dobra, dajemy różę tu. Teraz z różą. Róża działo. Poszłoby mi się kamera przewróciła na serio. To bym miał przypał, na serio. Dobra, teraz ten kwiateczek. I to poleciało tam na orbitę po prostu. Na Saturna, rozumiecie? Saturna. I właśnie teraz wam pokażę dół. I wam pokażę cały zestaw. To, to, to i to.
To jest taki fajowy zestaw, który mi się bardzo podobał. R, R, R. No więc co, teraz się zajmiemy tą puszką raczej. <laughs> Odkładamy. Widzowie, oj, ta puszka wydaje mi się fajna i powinna być fajna. Więc otwieramy, bo ja tego jeszcze nie otwierałem. Takie coś otwieram, ale inne. A ja akurat trafiłem na nowe, więc jednym słowem good. <laughs> Good. Tutaj, na serio, mamy takie saszetki zamiast luźnych zingsów. Patrz, ich jest 2, 4, 5. Za chwilę wam to pokażę tak. Które pierwsze? Nie wiem. I losujemy, losujemy. Ja nie patrzę. I losuję. A w ogóle są tacy. To jest kapitan. Ten puchar. Ale potem wam to pokażę. Teraz losujemy. Losu, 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 losu. Ten! Ten. Widzowie. Ten. Odkładamy resztę na bok i otwieramy. Czy trafimy na puchara kapitana Goldora? <laughs> Goldor. Serio, widzowie. Dobra. Czy trafimy na kapitana Goldora? Nie wiem tego, ale otwieram. Tu będzie kapitan Goldor, to na serio. Nie, to nie jest kapitan Goldor. To jest taki Zings. Taki. Czyli to jest ten. Tak lechet. Tak lechet. Losujemy znowu. Losu, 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 losu. Zamkniętymi oczami, no to widzieliście? Wylosowaliśmy tego. U. Losu, losu, losu było. Czyżby teraz trafiłem na kapitana Goldora?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Mamy teraz on wygląda jak Joker. Patrzcie. Ma buzię normalnie jak Joker. A nie, bo to jest jego buzia i język. Slam się nazywa. Slam. Szlam. Szlam na serio. Widzowie, bardzo fajny Zings. Ocencie go w skali od 1 do 10 i go w skali od 1 do 10 i te reszta Zingsów, których jeszcze wylosuję. Zostało nam jeszcze 3. Losujemy. Losu, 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 losu. Ten. Czy trafimy teraz na tego kapitana Goldora? I tak! Mamy kapitana Goldora! Bardzo fajny Zings. Ma tutaj taką dziurę. O kurde, ale kozackie! Ej, on tu się zmieści? Nie. On tu się zmieści? Nie. O tak! What? A! Zmieść się. Nie, nie zmieścił się. Jeszcze raz, jeszcze raz. <laughs> Karetka czuwa. Karetka czuwa. Mamy już za trzecim razem kapitana Goldora. Bardzo fajne. Mamy tenisówkę Slama. I kask Teklechet. Oni czuwają. Tak samo jak karetka. Ha! Więc ustawiamy je tak, bo to jest pierwsza trójeczka top 3. Zostały nam ostatnie dwa. Gdzieś tu jest Panic Pack i Red Kicker. Ten. No tak. Oby to był Red... <laughs> Widzowie! Ja chciałem Red Kickera i... Mamy Red Kickera, na serio. What? Czyli teraz będzie Panic Pack. Widzowie, na serio nie wiem. Chciałam Red Kickera i mam Red Kickera, bo on jest taki okrąglutki. To już od razu poznałem, że to jest Red Kicker. Teraz otwieramy naszego Panic Packa. Panic Packa. Tu. Panic Packa. No cóż.
To można teraz... Ej, ja bym nie poczuł. Ja bym teraz myślał, że to jest ten. On wygląda jakoś inaczej. Bo każdy kot wygląda tak. Myśl, Łukasz, myśl. Bardzo fajny Zinx. Mi się bardzo podoba. Każdy w sumie mi się bardzo podoba. I na serio jestem zadowolony. I te rzeczy były warte swojej ceny. Bo co? Jeśli chcecie dalej następnego na przykład openingu, jakichś zabawek, piszcie w komentarzach. Postaram się znowu je włączyć. Znaczy nie znowu. No bo teraz na każdym moim odcinku nie ma żadnego, nie ma włączonych komentarzy. Na serio, nie wierzę. Widzowie, ale dobra. Za chwilę wam tak obniżę kamerę na dół i zobaczycie całe to moje. Oczywiście, że karetka czuwa. Czuwa, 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 czuwa. To jest jej odgłos. Ocencie. W skali od 1 do 10. Dobra. O, jeszcze tego nie obczaiłem! Tutaj można to przyczepić. Pokażę wam za chwilę, jak to wszystko będzie wyglądało. Razem. I to oczywiście połączone i te zinksy razem w jedno. Zjadłem was. Widzowie, widzimy się na dole. Widzowie! Ja tu mam mało miejsca. To jest mój taki kącik nagrywania. 8. What? <laughs> Nie no, widzowie, na serio. Bardzo fajny według mnie odcinek to był. Nie mówię, że nie. Na serio, bardzo fajny. Mi się bardzo podobał. I to jest właśnie to. Można to sobie tak przyczepić. Karetka czuwa. Z rurka. Ach, na odcinku z rurkami Czubaka czuwała. I tam jest Czubaka. Czubaka jest tam. Dzisiaj karetka. Więc co? Idziemy pokazać wam Czubakę. Chodźcie! O kurde. I piąteczka. O! Wstaliśmy mojego kącika. I patrzcie, co mogę zrobić.
Mogę sobie zrobić zdjęcie. Czubaka czuwa. Czubaka. Czubaka czuwa. Jak zawsze. Ba, ba, ba. Czubaka czuwa. Mam pistolet w ręce. Za chwilę jej to wyłopię z tej ręki. Więc widzowie, mogę tak przybliżyć, chyba. I tak oddalić. Patrzcie. Mogę zrobić zdjęcie. Tylko nie wiem, czy to zadziała. Nie działa. <laughs> Fajnie by było. Dobra, ale pyk, pyk, pyk. I widzowie, my się żegnamy, więc piąteczka i pa pa!